Jesteśmy w Parku Ujazdowskim przed pomnikiem Ignacego Jana Paderewskiego.
Nie, ja teraz idę, niestety muszę wrócić na... Nie, no już patrzę, nie pójdę. Nie, muszę, tak, muszę różne rzeczy jeszcze do tego i, i idę na plażę.
Dlaczego właśnie tutaj to spotkanie i w dniu dzisiejszym?
Idę na plażę.
No, oczywiście dlatego,
Co?
No, no przecież ja wstał.
że jest dzień jedenastego listopada i święto niepodległości i w tym dniu honorujemy tych naszych ojców niepodległej, a wśród tych ojców są bardziej znani, doceniani i ci, którzy równie się zasłużyli, a gdzieś w naszej pamięci się zbiorowej gubią.
Gdy, gdyby nie Janusz, to bym w ogóle spał w tej chwili jak niemowlę.
Mam wrażenie, że do tych zagubionych zaliczyć wypada Ignacego Jana Paderewskiego, niesłusznie zagubionych, bo był niewątpliwie najbliższym współpracownikiem Romana Dmowskiego w czasie funkcjonowania Komitetu Narodowego Polskiego. Otóż Ignacy Jan Paderewski był najbliższym współpracownikiem Romana Dmowskiego w okresie, gdy razem tworzyli Komitet Narodowy Polski i zawdzięczamy mu niewątpliwie przede wszystkim to, iż prezydent Stanów Zjednoczonych Woodrow Wilson umieścił ten trzynasty punkt, który dotyczył kwestii polskiej, co spowodowało, iż krótko rzecz mówiąc Stany Zjednoczone między innymi walczyły o wolną i niepodległą Polskę. Oczywiście ten tandem Paderewski-Dmowski kojarzy nam się i słusznie z traktatem wersalskim, to ich podpisy tam widnieją. To można powiedzieć, że jest takie zwieńczenie ich wspólnej pracy, która zaczęła się de facto na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Paderewski bardzo mocno przyczynił się do tego rozbudzenia naszego patriotyzmu polskiego, przede wszystkim w kontekście bardzo brutalnej polityki Niemiec, która owocowała wówczas hakatą, która owocowała tym zmuszaniem dzieci polskich do nauki niemieckiego i do wypowiadania modlitwy w języku niemieckim. Wspierał Paderewski dzieci wrzesińskie, bardzo mocno wraz z Sienkiewiczem starał się, by świat nie dopuścił, ówczesny świat nie dopuścił do tego, by tak gnębiono niewinne polskie dzieci. Również był, jak wiadomo, współtwórcą pomnika grunwaldzkiego w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Ta wielka patriotyczna manifestacja na terenie przede wszystkim Krakowa, która się odbyła, to wielkie dzieło Paderewskiego. Można zatem powiedzieć, tak jak wspominałem już, że podpis na traktacie wersalskim to jest to zwieńczenie jego aktywności, zwieńczenie tego, że Jako wielki pianista, ale też znany kompozytor, potrafił ten swój talent oddać na rzecz Polski i na rzecz walki o niepodległość. A Ignacy Jan Paderewski to dla mnie również postać, która wiąże się z nurtem ideowym, bardzo ważnym i ciekawym w polskiej tradycji, czyli nurtem chrześcijańsko-demokratycznym. Ten nurt chrześcijańsko-demokratyczny, który miał wiele słabości w drugiej Rzeczpospolitej, dzisiaj wydaje się po latach być bardziej zwycięskim, ponieważ się ostał niejako czasowi. To byli ludzie, którzy stworzyli, powołali do życia w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Zjednoczoną Chadecję pod nazwą Stronnictwa Pracy. I to byli ludzie, którzy później, no jak wielu innych w Polsce, ginęli z rąk oprawców, zarówno niemieckich, sowieckich, jak i rodzimych komunistów. Ta tradycja chrześcijańsko-demokratyczna była w nas, w naszej pamięci polskiej dość słaba, ale w skali całego Kościoła powszechnego ona była szczególnie po drugiej wojnie światowej bardzo mocna w Europie Zachodniej. To z tej tradycji wyrastały nam wspólnoty europejskie, to właśnie chadecy, jak Adenauer, Schuman, de Gasperi, wspierani przez autorytet papieża Piusa dwunastego, tworzyli te zręby porozumienia między narodami na bazie autentycznej moralności chrześcijańskiej i na bazie autentycznego przeżywania tej moralności, a nie tylko deklarowania. To niewątpliwie na terenie Polski ten nurt chrześcijańsko-demokratyczny niegdyś był obecny, a dziś niesłusznie jest zapomniany. Ignacy Jan Paderewski, można powiedzieć, że może służyć nam jako odnowiciel tego nurtu ideowego i pamięć o nim, przypominanie tej sylwetki to dobry sposób, żeby przypomnieć też pewien typ rozumowania o świecie, o Bogu. To wszystko. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.